Stadion Narodowy, no to w sumie to będzie główny stadion, na którym będą rozgrywane mecze na Euro 2012.
Bardzo fajne kolory są stadionu.
Zobaczyć to na żywo to jest zupełnie co innego, na przykład niż w telewizji.
Nie spodziewałem się, że będzie właśnie taki ogromny i bardzo ładny. No jest podobny do koszyka trochę.
Taki statek kosmiczny trochę wylądował tak w lesie i to tak bardzo ciekawie wygląda.
No jest chyba najładniejszy stadion w Polsce.
Stadion jest bardzo fajny.
No, stadion
super, po prostu super.
Jestem w niebie po prostu.
Cudowny, wygodny. No jeden z fajniejszych stadionów, na jakich byłem.
Stadion Narodowy z czym się kojarzy, ja wiem. Może z potęgą Polski nową, która rośnie.